Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Przepisywanie historii. Jeden styl architektoniczny na całym świecie należący do jednej cywilizacji w XIX wieku. Materiał 20 marca 2021 roku. Mówi się, że Europa jest rzekomo miejscem, w którym narodziły się wszystkie style architektoniczne znane ludzkości. Przynajmniej tak nas uczono. Wszystkie wyglądają pięknie z wyszukanymi detalami i elegancką precyzją. To jest nasza konwencjonalna wiedza zakorzeniona w naszym rozumieniu tego świata. Powstało mnóstwo różnych nazw opisujących budynki. Starożytny rzymski, gotycki, renesansowy, barokowy i neoklasyczny, etc. Aby uzyskać pełną listę stylów, czyli chyba tu trzeba wejść, zajrzyj do Wikipedii, ale wszystkie te budynki mają jedną wspólną cechę i zwykle brzmi to tak, cudzysłów, już tak nie budują. Oczywiście niektóre z naszych firm budowlanych są w stanie zbudować tak szczególne konstrukcje, chociaż zalecenia remontu i renowacji muszą zostać zrealizowane, ale opłacalność jest tutaj prawdopodobnie kluczowa. Jest to bardzo rozsądne i podatne do zrozumienia, wyjaśnienia, zwłaszcza jeśli weźmiesz pod uwagę, że niektóre plany pięter zawierały sufity o wysokości 5 metrów i drzwi o podobnej wielkości. Widząc te stare budynki, rzadko myśleliśmy o pracy architektonicznej włożonej w ich zaprojektowanie i oczywiście nie było projektowania wspomaganego komputerowo. Wtedy była to tablica kreślarska, ołówek i gumka. Nie myśleliśmy o dawnych budowniczych, którzy nie posiadali obecnie nam znanego sprzętu budowlanego. To prawda, że w pewnym momencie wprowadzono linię kolejową, a niektóre z tych budynków zostały zbudowane niedaleko wodnych akwenów. W tym samym czasie wiele z nich zostało zbudowanych bez luksusu dostępu do kolei i portów. Czy zastanawialiśmy się, kto wykonał tysiące okien w XVIII, XVII, XIX wieku lub skąd pochodziły góry cegieł, kamienie w kształcie bloków, skąd się wzięły pokrycia dachowe lub kto wyrzeźbił te słupki i klatki schodowej, a aby były w 100% identyczne? Dociekliwy obserwator może poświęcić chwilę na myślenie o tych wszystkich rzeczach. Większość ludzi tego nie zrobi.
W końcu kogo to obchodzi? Te budynki istnieją, to co oznacza, że ktoś był w stanie je zbudować i doktrynowana nauka nie znajduje tam nic dziwnego. Dlaczego ty powinieneś? Nie mamy zbyt wielu wskazówek mówiących nam, jak zostało to zrobione i jaka infrastruktura wspierała ten proces. Jednak nigdy nie zastanawialiśmy się, jak ci znacznie mniej wykształceni i wyposażeni ludzie byli w stanie w mgnieniu oka zbudować setki wielopiętrowych cegielnych i kamiennych budynków. Czy cudzysłów boom budowlany istniał już wieki temu? I wreszcie tak zwane zasoby ludzkie. Poniżej znajduje się przykładowa lista aktualnych stanowisk związanych z budową. Najwyraźniej nie wszystkie te pozycje były wymagane w tamtych czasach. Jednocześnie lista ta nie obejmuje wszystkich stanowisk wymaganych do zbudowania złożonej konstrukcji. To tylko po to, żeby przekazać punkt widzenia. I te wszystkie listy: uczeń, asystent menadżera projektu, inspektor budowlany, cieśla, inżynier budownictwa, robotnicy betonu, asystent budowy, koordynator budowy, inżynier budowlany, brygadzista budowy, kierownik budowy, dyrektor do spraw budowy, nadzór budowlany, pracownik budowlany, administrator kontraktu, kierownik kontraktu, operator dźwigu, finisher do suchej ściany, instalator na sucho, taksator elektryk, operator sprzętu, inżynier terenowy, flamenk carpenter, generalny robotnik, inspektor iron worker, nie wiem co to, żelazny robotnik, stolarz, robotnik, mistrz elektryk, mistrz hydraulik, malarz, monter rur, czyli hydraulik, planista, hydraulik, no to to już jest co innego, koordynator do spraw zakupów, asystent projektu, menadżer projektu, dekarz, dyrektor do spraw bezpieczeństwa, kierownik do spraw bezpieczeństwa, planista, signal worker, kierownik witryny, superintender, inspektor, spawacz. Innymi słowy, bez infrastruktury i wyszkolonych, wykwalifikowanych pracowników budowlanych na różnych stanowiskach nie da się zbudować niczego takiego. Europa najwyraźniej miała jakąś przewagę nad resztą świata, ale tak zwana ekspansja kolonialna wytworzyła tak absurdalne ilości tych budynków, że staram się znaleźć jakiekolwiek konwencjonalne wyjaśnienie. Dziesiątki tysięcy budynków w podobnym stylu pojawiło się na całym świecie w bardzo krótkim czasie.
Bardzo często w miejscach, w których myślenie o odpowiedzialnej infrastrukturze byłoby śmieszne. Według Erika Hobsbawma rewolucja przemysłowa rozpoczęła się dopiero w latach 30. i 40. XIX wieku. Ekspansja kolonialna Europy 1820-1939 jest opisana w następujący sposób. Kraje europejskie zaczęły odkrywać i dążyć do dominacji nad resztą świata w XV i XVI wieku. Dzięki swojej zdolności do kontrolowania szlaków morskich i odkryciu kontynentu amerykańskiego w XIX wieku, dzięki rewolucji przemysłowej i pod presją szybko rosnącej populacji, Europa rozpoczęła nowy okres ekspansji kolonialnej, inspirowanym odkryciem nowych rynków, nowych obszarów, osiedlania się ubogich imigrantów w Europie oraz chęcią, cudzysłów, ucywilizowania narodu barbarzyńców. Jedną dodatkową rzeczą do rozważenia jest to, że ludność świata w 1900 roku była o 78% mniejsza niż obecnie i zakładam, że nie każdy był pracownikiem budowlanym. Przeważnie nasza opinia o przeszłości opiera się na książkach i filmach, a nie na faktach. Na przykład okres Dzikiego Zachodu w USA przypadał na lata 1865-1895 i dla niektórych ten okres prawdopodobnie wyglądał tak. Poniżej znajdziesz budynki o podobnym stylu architektonicznym z wielu, wielu różnych krajów świata i ze wszystkich kontynentów poza Antarktydą. Wszystkie te budynki są absolutnymi arcydziełami stylu architektonicznego, projektowania i realizacji. Historia przypisała architektów do większości z nich, ale nie znajdziesz żadnego konkretnego dowodu na jakiekolwiek konstrukcje w przypadku około 99% tych budynków. Niektóre z tych budynków istnieją do dziś. Spora część została celowo zniszczona w tak zwanych pożarach miejskich, ale wydaje się, że wszystkie te budynki wywodzą się z tej samej szkoły architektonicznej. Myślę, że jeszcze 150-200 lat temu istniała jedna światowa unia bez krajów. Była to cywilizacja, której rozwój techniczny był podobny do naszego. Stwierdzam jedynie, że w XIX wieku cały świat walczył z nieznanym wrogiem, a wszystkie budynki miasta po prostu nie miały kiedy powstać. Wierzę, że obecny system polityczny świata podbił i zniszczył poprzedni.
W tym procesie zginęły miliardy ludzi. Te budynki, które widzimy na całym świecie, są pozostałością po tamtej poprzedniej cywilizacji. Nadal pracuję nad tą koncepcją. Uważam, że dwukrotnie wydarzyło się coś katastrofalnego, raz w XVIII i raz w XIX wieku. Wierzę też, że oś czasu historii świata, jak również sama historia świata, zostały celowo zmienione, to znaczy do punktu, w którym nie można powiedzieć, co się stało, kiedy to się stało i czy w ogóle się wydarzyło. Te same budowle na całym świecie: Japonia, Tajwan, 3 Argentyna, 4 Kuba, 5 Chile, 6 Paragwaj, 7 USA, 8 Rosja, 9 Iran, 10 Polska, 11 Wietnam, 12 Pakistan, 13 Indie, 14 Republika Południowej Afryki, 15 Tajlandia, 16 Turcja, 17 Sri Lanka, 18 Niemcy, 19 Ukraina, 20 Chiny, 21 Nowa Zelandia, 22 Singapur, 23 Szwecja, 24 Indonezja, 25 Kenia, 26 Egipt, 27 Brazylia, 28 Australia, 29 Kanada, 30 Filipiny. Ta lista mogłaby być jeszcze dłuższa. Jest oczywiste, że budynki znajdują się na całym świecie. Zastanawiam się teraz nad prawdziwym początkiem starożytnej Grecji i Rzymu, o czym przeczytasz poniżej. Czyli to jest inny materiał, przepisywanie historii, czy antyczny Rzym i Grecja są tą samą epoką, giganci jako bogowie na ziemi, a więc to jest link do kolejnego materiału. Tego materiału jeszcze nie mam na kanale Kot Schrödingera, bo będzie na YouTubie, to będzie w przyszłości zamieszczony, przepraszam, jak przyjdzie na to czas. To już by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i mówię tutaj dozo.